Chcemy wraz z Wojtkiem zapowiedzieć przeciwnika Marty Linkiewicz, który pojawi się na konferencji trzeciej, na trzeciej części konferencji pierwszej. Więc już za chwilę.
Długo wyczekiwaną tutaj rywalką Marty Linkiewicz. Chodziły różne plotki. Wiele osób domyślało się już może, niektórzy wątpili. Niektórzy myśleli, że to może element promocji, ale nie, ponieważ do walki z Martą Linkiewicz stanie nikt inny jak Monika Esmeralda Godlewska. Zapraszamy cię, Monika. Chodź tu do nas. Ale znaczy, pokaż się chociaż, wiesz, widzom. Chodź tutaj, ten. To jest jedna z najbardziej wyczekiwanych walk tego wieczoru. Monia, przywitaj się.
Witam Was serdecznie wszyscy. Także czekam tutaj na Martę, aż będziemy mogły sobie podyskutować na temat naszej walki. Ja też, także czekamy na dalszą część konwersacji.
Dziękuję bardzo.
I za 5 minut widzimy się na konferencji, na trzeciej części konferencji pierwszej.